Partnerem projektu Hi!History jest sklep militaria.pl. Polecam. Joanna Lamparska. Życie nie jest sprawiedliwe. Są takie obiekty, w których kompletnie nie znajdziecie nic ciekawego, a są takie jak zamek Czocha na Dolnym Śląsku, w którym co chwila znajdują a to nową skrytkę, a to jakiś skarb, a to odkrywają jakąś tajemnicę. I dlatego dzisiaj nasz program przyjeżdża właśnie do najbardziej tajemniczego zamku w Polsce. Czocha, Dolny Śląsk, blisko już do i czeskiej, i polskiej granicy, bo chcę Wam pokazać, jak taki zamek, to odkrywanie wygląda od środka.
Straszyłam na nocnym zwiedzaniu, byłam jednym z upiorów. Małgorzata Grabowska, przewodnik w Zamku Czocha. W sali portretowej, w komnacie portretowej zawsze czułam czyjąś obecność, zawsze się bałam, zawsze te portrety gdzieś tam do mnie przemawiały w jakiś sposób, coś mi migało, coś mi mrugało, ale wiadomo, było ciemno, więc ja sobie to racjonalizowałam, że to jest po prostu strach w mojej głowie. Ale to cały czas z każdym nocnym zwiedzaniem było potęgowane. W pewnym momencie, kiedy szłam, czułam czyjąś obecność, czyjś oddech na moich plecach. To było przerażające, to było mrożące krew w żyłach.
W takich obiektach jak ten dzieją się czasami dziwne rzeczy i oczywiście my je wkładamy między legendy. Ktoś mówi, że jest tu duch albo że coś straszy. Tymczasem w zamku Czocha takie rzeczy zdarzają się naprawdę i kiedy ja rozmawiam z przewodnikami, często po cichutku podpowiadają, a wie pani, widziałem tutaj dziwną rzecz, coś mi wypadło, dziwne światło. Ile prawdy jest w tych opowieściach i czy rzeczywiście taki zamek jak Czocha może mieć prawdziwe duchy? Dlaczego niektórzy przewodnicy odmawiają prowadzenia nocnych zwiedzań?
Bo się boją. Jarosław Kuczyński, dyrektor Zamku Czocha.
Boją się duchów, niektórzy mają troszeczkę złe doświadczenia wynikające z obawy przed tym, że staną się świadkami takich właśnie wydarzeń.
Jak powinien zareagować menadżer? Jak ty reagujesz jako menadżer zamku, kiedy przewodnik przychodzi i mówi, że nie będzie oprowadzał w nocy, bo ma jakieś swoje obawy?
Staram się to zracjonalizować, no niemniej jednak przekonania pracowników na te tematy są troszeczkę odmienne niż moje. Boją się i cisza jednak w zamku jest bardzo przerażająca, szczególnie w nocy. No niemniej jednak krzywdy nigdy nikomu te nasze zamkowe duchy nie zrobiły.
Wierzyć, nie wierzyć w te opowieści. Ja z własnego doświadczenia wiem, że kiedyś spałam tutaj w towarzystwie warszawskiej ekipy filmowej i reżyser wstał rano z podgrążonymi oczami i powiedział, że nigdy więcej nie będzie w tym zamku spał, ponieważ całą noc słyszał płacz jakiegoś dziecka. Oczywiście ja mu nie wierzyłam, ale on poprzysiągł, że nigdy tu już nie przyjedzie i rzeczywiście tak się stało.
Zamek Czocha kubatury ma ponad 3800 metrów. Tak naprawdę mogę śmiało powiedzieć, że więcej niż połowa jeszcze jest nieodkryte. W 2019 roku przeprowadziliśmy skaning laserowy zamku, w którym jasno było widoczne, że są między murami tutaj niesamowite anomalia, które zamierzamy w niedalekiej przyszłości odkryć.
Spójrzcie, co dzieje się dookoła. Codziennie kilka tysięcy turystów, którzy wchodzą, zwiedzają, ale nie zdają sobie sprawy, że za każdym elementem ściany, za każdą deseczką, za każdym elementem podłogi może kryć się jakaś tajemnica. To, że zamek ma taką kubaturę i ma tyle zakamarków i tyle razy był przebudowywany, oznacza, że przez cały czas to za ścianą, to pod podłogą można na coś trafić. I pytanie, jak ma do takiej tajemnicy podejść racjonalny menadżer, ktoś, kto opiekuje się zamkiem, ma pracowników, musi wypłacać pensje, a nie zajmować się jakimiś tam skarbami i tajemnicami. Czym jest ta tajemnicza połowa?
Zamierzamy w najbliższej przyszłości odkryć i dostać się do podziemi, które mamy nadzieję, że będziemy mogli udostępniać zarówno naszym gościom, ale także poznać dogłębnie historię tego zamku, bo historia w zamku Czocha nigdy się nie kończy.
Ostatni właściciel zamku, Ernest Gütschow, remontuje zamek w 1909 roku. Ten remont trwa do 1916. Przez 7 lat dokonano tutaj wspaniałych rzeczy, w których tak naprawdę obecny stan możemy zawdzięczyć ostatniemu rekonstruktorowi zamku, Bodo Ebhardowi. Według jego planów zamek Czocha ma podziemia, według zapisków ponad około 5000 metrów kwadratowych, także liczymy, że faktycznie gdzieś one są.
Pytanie, czy zamek Czocha w ogóle miałby tajemnicę, gdyby nie ten 1909 rok, kiedy Ernst Gütschow kupuje ten zamek i po prostu wywraca to wszystko do góry nogami. Wtedy powstają te wszystkie tajne przejścia, po których dzisiaj turyści idą tylko częściowo, bo ja wiem, że głęboko pod nami, na przykład w kuchni, jest jeszcze kaplica i jeszcze jeden tunel, ale właśnie od tamtego czasu w zamku zaczyna się coś dziać. To jest trochę inaczej niż w innych obiektach, kiedy wszystkie legendy wiążą się ze średniowieczem. Tutaj najważniejsze tajemnice powstają w XX wieku.
Ernest Gütschow, ostatni właściciel zamku Czocha, tworzy nową jego historię i nową odsłonę tego zamku. Piotr Kucznir, prezes Łużyckiego Towarzystwa Historycznego Zamku Czocha, przewodnik zamku. Od 1942 roku te przejścia, te podziemia zostają powiększone. Jest to baza, staje się to bazą do działań hitlerowskich, do działań nazistowskich związanych z wojną, związanych z produkcją najnowszej, cudownej broni, którą Niemcy koniecznie potrzebowali, aby wygrać II wojnę światową. Otóż jednym z najważniejszych odkryć, jakie dokonaliśmy, było odkrycie turbiny. Turbiny Waltera. Tego samego Waltera, który produkował silniki rakietowe do Messerschmittów ME-163 Komet w miejscowości Baworowa poniżej zamku Czocha. Okazało się, że dodatkowo została schowana w skrytkę znalezioną po 80 latach bardzo dziwny instrument. Tym instrumentem był aparat tlenowy firmy Magirus o nazwie Pionier. Co te dwa przedmioty robiły ze sobą wspólnie? Przecież generalnie nie używa się aparatów tlenowych w zamkach. Otóż one wspólnie razem miały ze sobą koegzystować. W jaki sposób? Otóż zalewanie silników rakietowych było zawsze czynnością bardzo toksyczną i bardzo wybuchową. Do tego należało używać aparatu tlenowego, a paliwem, które zalewano, był nadtlenek wodoru, a więc niesamowicie wybuchowa substancja. Ale dodatkowo aparat tlenowy musiał służyć tym, którzy powiększali podziemia zamkowe, czyli górnikom. Oni te aparaty używali, wchodząc już w podziemia, w głębokie podziemia, jak opisał je Bodo Ebhardt.
Zamek Czocha ma nieskończenie wiele tajemnic. Odkrywamy je niemal każdego dnia i tak naprawdę nie wiemy, który to będzie dzień.
Przewodnicy podczas gdy szykują trasy, podczas gdy prowadzimy prace związane z aranżacjami i nowymi wystawami sal zamkowych, natrafiamy na niesamowite rzeczy, tak jak któregoś dnia, podczas gdy już przygotowaliśmy trasę zwiedzania, przewodnicy napotkali na niesamowite odkrycie, niesamowite miejsce, mianowicie podczas układania książek pod drewnianymi elementami mówią, że jest dziura. I więc tą dziurę ogromną musieliśmy sprawdzić i zobaczyć, co tak naprawdę jest. No generalnie nie wyglądało to nam na małą skrytkę, w której mogły być jakieś kosztowności, ale może jest to przejście właśnie do nieodkrytych miejsc w zamku.
W zamku Czocha cały czas coś znajdujecie i tak też działo się z pewnym bardzo tajemniczym listem.
Remontowany był cały dach, ściągany był i wtedy znajdujemy tam świetnie ukrytą skrytkę. Agnieszka Łabuz, sekretarz Łużyckiego Towarzystwa Historycznego Zamku Czocha, przewodnik zamkowy. Skrytkę, która przetrwała 70 lat ponad, bo przyjmujemy, że została stworzona i wyekwipowana gdzieś pod koniec 44 albo na początku 45 roku, kiedy już wiadomo, że będzie się zbliżał koniec wojny. W tej skrytce znajdujemy bardzo dużo różnych rzeczy, różne rzeczy techniczne, książki, gazety, ale też niepozorne, zmięte kulki papieru. Okazuje się, że jakiś list, jakaś informacja napisana po niemiecku. Okazuje się, że list pisze Józefina Giczow, żona ostatniego właściciela Ernesta, do swojej zaufanej powiernicy na zamku. Powiernica ma na imię Bidi, bo sam list zaczyna się Liebe kleine Bidi, droga mała Bidi. Józefina informuje w nim Bidi, że są na wyjeździe. Ernest z reguły odmawia wszelkim zaproszeniom, a tym razem zwrócili się do nich Libekowie i Ernest, czyli pan Giczow, wyraził zgodę. No, Józefina jest troszkę przerażona, może zdenerwowana, dlatego że nie ma odpowiednich ciuchów, nie ma odpowiedniej biżuterii. Prosi więc Bidi o to, żeby ta przesłała jej, wymienia różne rodzaje odzieży, ale też odpowiednią biżuterię. Ale w tym celu, żeby Bidi tą biżuterię mogła jej przysłać, Józefina wysyła jej kluczyk. I z tym kluczykiem Bidi ma podejść do pewnej szafy, niestety nie wiemy dzisiaj, która to była szafa, otworzyć dolną szufladę tym przesłanym kluczykiem i z tej szuflady wyciągnąć kolejny kluczyk. I z tym kluczykiem ma dopiero podejść do odpowiedniego sejfiku, skarbczyka i stamtąd powyciągać to, o co prosi Józefina, czyli pierścionki, Czyli bransoletki, w tym jedną bransoletę z 12 diamentami i dużym zielonym kamieniem. I to ma przesłać Józefinie przesyłką w torbie. Jak widać, Bidi musiała być bardzo zaufaną osobą. Józefina musiała jej bardzo wierzyć, że ona to wszystko wykona. No ale też widać, że Józefina posiada całkiem sporą kolekcję biżuterii, a po opisie tego, o co prosi Bidi, no cała reszta na pewno musiała być równie zachwycająca.
Partnerem projektu Hi!History jest sklep militaria.pl. Polecam. Joanna Lamparska.
A tak naprawdę nie ma miesiąca, czego tak naprawdę byśmy w zamku nie mogli odkryć i nie odkryli. Kolejne wątki dają nam nową drogę do odkrywania sekretów tego niesamowitego obiektu.
Ten zamek ma swoje tajemnice. Kiedy ty zaczynałeś pracę, to wiedziałeś, że ma te przejścia, te komnaty. Jaka była twoja wiedza o obiekcie wtedy?
Wtedy jeszcze o zamku tak naprawdę się nie mówiło zbyt dużo, ale kolejne badania na temat historii tego zamku pokazywały nam coraz więcej. Przykładowo według już wcześniej otwartej, znanej nam literatury dotyczących tajnych przejść było ich ponad 40, odkrytych mamy 18, czyli na dobrą sprawę z jednego miejsca zamku zupełnie niezauważony można przedostać się do zupełnie innego. Z piwnic na sam szczyt i odwrotnie.
Wiemy przecież, że kiedy Ernest Giczow ucieka z zamku, to nie zabiera stąd swoich rzeczy. On to ukrywa, więc oprócz tych skrytek, które tworzone były już w czasie przebudowy, Ernest dodatkowo wykonuje przed ucieczką z zamku na pewno inne, gdzie te rzeczy na przechowanie, bo liczył na pewno, że szybko wróci z powrotem do swojego domu, więc ukrył je.
Na pewno poszukujemy odpowiedzi, pełnej odpowiedzi na zdanie klucz, zdanie, które otwiera wszystkie tajemnice zamku. Ernesta Giczowa wypowiedziane pod koniec stycznia 1945 roku. To zdanie brzmiało: oddajcie im wszystko, a i tak zabiorą drobną cząstkę skarbów zamku Czocha.
Ilu turystów odwiedza rocznie zamek Czocha?
Zamek Czocha odwiedza rocznie ponad 350 tysięcy turystów.
To jest dużo czy mało?
Bardzo dużo.
Szczególne zainteresowaniem cieszą się zarówno i zwiedzanie zamku dzienne z przewodnikiem, ale także te wydarzenia dodatkowe, tematyczne, czyli nocne zwiedzanie zamku dla dorosłych, jak i również dla dzieci, czy też śladem wojennych tajemnic, czy nawet już po warsztaty magii.
Ten zamek był rozbudowywany przez bardzo wiele wieków. Od XIII wieku zmieniał się, bryła była zmieniana aż do tego początku XX wieku, kiedy zamek ma nowego właściciela, Ernsta Giczowa, człowieka, który dorobił się na przemyśle tytoniowym i kto bogatemu zabroni, na 40. urodziny postanowił przebudować sobie nową siedzibę.
Wiele rzeczy nadprzyrodzonych miało tutaj miejsce, wiele osób tutaj zmarło, czy w okolicach. I myślę, że takie stare obiekty nigdy nie będą pozbawione tej energii. Ona będzie krążyć.
Prowadzisz jeszcze nocne zwiedzania?
Nie. Właśnie z tego powodu.
Jeżeli odwiedzicie zamek Czocha, będziecie prawdopodobnie wędrować z przewodnikiem, ale zawsze warto poprosić, żebyście mogli zajrzeć gdzieś z boku, żeby coś podnieść, gdzieś zajrzeć, bo ten zamek jest przeklęty przez tajemnicę. Po prostu inni nie mają nic, a on ma po prostu wszystko w każdym, w każdym kawałku cegły.